Yo, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. E, Dziś sobie odbierzemy te trzy nagrody. Jestem tak blisko Megaboxa, no ale niestety. E, tutaj widzę, że nic się nie pozmieniało, skin na przecenie. E, I po tytule filmu zagramy dzisiaj e, Barriadas Bull. Piękny skin moim zdaniem. A ty, mordeczko, możesz zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić więcej takich odcinków. Cztery łapki w górę, następny odcinek z Brawl Stars. Wpadajcie do tego klubu, bo e, jeśli chcecie e, być na odcinkach z Top Model i Chowanego, bo planuję kiedyś zrobić, więc wpadajcie, proszę. E, I teraz taka informacja, bo o tutaj o macie e, nazwę mojego kanału na Twitchu, ponieważ jutro będzie stream właśnie z Brawl Stars, gdzie robię, y, dokończam karnet zadymiarski, bla bla bla. Gram po prostu sobie y, i nie wiem, ile on będzie trwał, ileś tam będzie trwał, o której godzinie to nie wiem w sumie. Y, I teraz trzy rzeczy, żeby, żebyście wiedzieli. Y, po pierwsze, wziąć, y, zainstalować Twitcha, może być na, na telefon, zalogować się, e, wprowadzić kod, jak się zalogujecie, czy zarejestrujecie, można tak powiedzieć, tam nazwę, wpiszcie wyszu, wyszukaj Iwan i Iwan X X X I T, e, wybierzcie, zaobserwujcie mnie e, i po trzecie czekajcie po prostu na streama, więc zapraszam. Ponieważ jak będziecie wpadać, to po prostu napiszecie mi kody, a ja do was w, w, ten wejdę i, i, mo, i może zagramy, więc no. No i teraz zagramy sobie Bullem po prostu. Mam nadzieję, że się uda chociażby. I sorry za hałas, serio. Jak słyszycie oczywiście. Mam nadzieję, że na streamie nie będzie lagów. Też planuję takiego streama nie za długiego, ale też nie za krótkiego, co nie? No kurde, i do nich już teraz nie podejdę. Obijanie z dwóch stron. Poczekamy. W ogóle zamierzam buszować na streamie trochę, więc zapraszam.
Cyk, gadżet. Mam nadzieję, że chociaż z tych skrzynek dropnę. Jutro na streamie też otwieram Megaboxa, więc wpadajcie. Buszujemy, buszujemy. Próbujemy chociażby. Ojej, oj, zlagowało mnie i idę byle gdzie. Najgorzej. Zlagowało jak ten. Za darmo takiego skina to weźcie, no. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundkę i otwieramy dalsze moje nagrody. Streama nagrody, jak sobie je odblokuję, no bo wszystkie misje porobię. No i tyle. I sobie pootwieram. Jak wy będziecie patrzeć. Oj, trochę laguje w sumie. Nie wiem dlaczego. No zaraz się pewnie dowiem. Oj, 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 oj. Teraz z opóźnieniem lecą w ogóle strzały, najgorzej. Mam nadzieję, byle na trzecie miejsce. To jest prawda. Oj. Oj. Ona wie, gdzie ja ten. Uważaj, nie fair. Niestety zlagowało mnie i... Sorry za odgłosy. No ale no niestety nie jest. E, no i od, odbierzemy sobie teraz skrzy-, dwie skrzyny i końce, więc... Końce.
Jeszcze jedna skrzynka. Więc y, dzięki za oglądanie. Wpadajcie jutro na streama, nie wiem, o której godzinie, ale się to zobaczy. Więc wpadajcie. Wpadajcie do tego klanu. O, tutaj macie znaczek tutaj. Więc wpadajcie, żeby być na odcinkach jakby co z Top Modeli schowanego, bo planuję wkrótce. A miejsc jest bardzo dużo, każdego przyjmę. Really. Nawet tego, który yy, nawet który ma mało pucharów. Więc trzymajcie się, cześć.